Witam, witam w nowym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Chciałem wam wszystkim życzyć zdrowia, szczęścia, pomyślności, dużo kasy i miłości. Yy, oczywiście zapraszam do oglądania. Będę wam składał życzenia wtedy na żywo. Wy będziecie składać mi życzenia i myślę, że staniemy się wspólnie wielką, wspaniałą rodziną. To już w sumie trzeci Antenium. Yy, mam już kilka nowych yy, pomysłów na filmy. Oczywiście będę kontynuował nagrywanie Lord of the Fallen. Yy, teraz będziemy to robić, jeżeli ogarnę ten dźwięk, yy, prawidłowo jako streamy, będą live'y. Będziecie mogli na żywo trójkę, bo, bo byłem fanem na P S X-ie tej gry. A przyszłościowo może po premierze albo na premierę ją kupię i, i zrobimy streama z, z całej gry. Yy, dobra, na ten moment chyba to będzie tyle. Oczywiście zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że to będą streamy, shortów i innych moich produkcji. Pozdrawiam i do następnego.